Nazywam się Aleksy Boroń.
Filip Kordasiewicz.
Adam Makowski.
Dawid Buba.
Aleksandra Matysiak. Sylwia Smolarek. Agnieszka Juśkiewicz.
Julia Słupecka.
Monika Wos.
Bartek Sienkiewicz.
Michał Wójcicki.
Radosław Sobczyk.
I Kacper Jastrzębski. Dobra. Tak. Ryszard Rećko, trener motoryczny. Jestem odpowiedzialny za przygotowanie siłowe zawodniczek i zawodników.
E, Rafał Gref, jestem e, trenerem e, kadry mężczyzn młodzieżowej. Zajmuję się przygotowaniem fizycznie głównie.
Nazywam się Julia Słupecka i zdobyłam trzecie miejsce na otwartych mistrzostwach Czech w rozpychaniu i brałam udział w ostatnich mistrzostwach świata w bobslejach w dwójkach.
Powiem tylko tyle, że każdy trener marzy, żeby jego załoga wystartowała w igrzyskach, chociażby wystartowała. Mhm. A jeżeli jeszcze zajmie znaczące miejsce, to no jeszcze lepiej.
Jestem odpowiedzialny za nabór, selekcję i przygotowanie fizyczne zawodników do najbliższego sezonu.
Mhm.
Zadaniem na ten sezon i na okres przygotowawczy jest wyselekcjonowanie nowych zawodników. Budujemy nową kadrę juniorską i wyselekcjonowanie z tej grupy nowych pilotów, których będziemy szkolić przed sezonem na torze i którzy no, wystartują w swoim pierwszym Pucharze Europy. To nie ma, żaden z nich nie ma stuprocentowej pewności, że za pół roku tu będzie.
Trzy pierwsze kroki są bardzo ważne.
Ja też nie mam pewności, że za pół roku będziemy w tym składzie. Może być tak, że komuś się nie spodoba i po prostu powie, dobra, no, fajnie było, to nie, to nie dla mnie, zostaję w lekkiej.
To nie moja bajka. Też to rozumiemy.
Oni wszyscy trenują. Oni trenują w swoich klubach, w swoich grupach, ze swoimi trenerami, więc jak przyjeżdżają tu raz, wyjeżdżają, mówią jak jest, mówią, że nie ma problemu z trenowaniem wspólnie. Przyjechali drugi raz, więc to znaczy, że działa ten system, który próbujemy wdrożyć. I mam nadzieję, że oni tak, że to zawodnicy będą po prostu Roznosić, Tak, ambasadorami po prostu tego, co tutaj robimy.
Ambasadorami. Ćwiczenia latem i cały trening letni to jest okres, kiedy przygotowujemy zawodniczki, oczywiście również i zawodników, ale ja się zajmuję zawodniczkami, jak powiedziałem. Przygotowujemy zawodniczki do okresu właśnie najważniejszego, do sezonu zimowego, który zaczynamy mniej więcej w połowie października.
Jak mówi pan, że pana najbardziej zastanowiło to, dlaczego my ćwiczymy na torze.
Sezon zimowy polega na tym, że wyjeżdżamy na tory i tam szlifujemy zjazdy oraz bierzemy udział oczywiście w odpowiednich zawodach wynikających z kalendarza I B S F, czyli Międzynarodowej Federacji Bobsleju i Skeletonu. Zarówno w skeletonie, jak i w bobsleju. Jestem co prawda trenerem motorycznym, ale moim marzeniem jest, żeby któraś z załóg, którą szkolę pod względem motoryki, wzięła udział w Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie i zrobimy jako trenerzy cały zespół trenerski i, cały, i oczywiście zarząd i, i sekretariat, wszyscy ci, którzy mają do czynienia z, z tym wszystkim w różnym stopniu i w różnych jak gdyby działach tego działania, na pewno marzą o tym samym co ja. A więc Igrzyska Olimpijskie są najważniejszym dla nas celem.